Tu Radio Impuls T W R Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Mija drugi tydzień, odkąd rozpoczęliśmy lekturę Księgi Hioba. Dzisiaj poznamy treść trzynastego i czternastego rozdziału tej poetyckiej księgi Starego Testamentu. Tekst Pisma Świętego, przypomnijmy, cytujemy za Biblią Tysiąclecia, wydanie trzecie, poprawione.
Przysłuchujemy się rozmowie Hioba i jego trzech przyjaciół, usiłujących pocieszyć go w jego cierpieniu. Wiemy z poprzednich audycji, że rozmowa ta była trudna. Przyjaciele Hioba nie rozumieli ani jego, ani sytuacji, w jakiej się znalazł, i nie potrafili udzielić mu właściwych rad, a przede wszystkim nie umieli okazać mu współczucia, serca, czego on potrzebował najbardziej. Hiob nie przyjmował napomnień swoich przyjaciół, bo były one niesłuszne. Elifaz, Bildad i Sofar sądzili, że Bóg zesłał na Hioba tak ciężkie doświadczenia, dlatego że Hiob popełnił jakieś poważne wykroczenie. Utrzymywali, że Hiob ukrywa coś przed nimi i przed Bogiem. Hiob był zniecierpliwiony i zdeprymowany wypowiedziami swoich przyjaciół. Wygłaszali oni mowy w taki sposób, że czuł się przez nich stale karcony, poniżany i raniony. Trzynasty rozdział Księgi Hioba opisuje zwrot w dyskusji Hioba z przyjaciółmi. Hiob postanawia zwrócić się do samego Boga. Nie chce już rozmawiać z Elifazem, Bildadem i Sofarem. Chce rozmawiać z Bogiem. Na pełne wyższości i mentorstwa słowa przyjaciół Hiob odpowiada, jak czytamy w początkowych wierszach trzynastego rozdziału. To wszystko me oko widziało, słyszało, pojęło me ucho. Co wiecie, i ja wiem także. Nie ustępuję wam w niczym, lecz mówić chcę z Wszechmogącym. Bronić się będę u Boga, bo wy zmyślacie oszustwa. Lekarze nic nie warci. Hiob stwierdza, że wszystko, co mówią mu jego przyjaciele, to prawdy ogólne, znane też dobrze jemu samemu. Niczego nowego mi nie powiedzieliście, stwierdza Hiob. A przemawiacie tak, jakbyście pozjadali wszystkie rozumy. Nie ustępuję wam w niczym. To, co wiecie, wiem także i ja. Nie jesteście mi w stanie niczego doradzić. Nie potraficie postawić żadnej trafnej diagnozy. Jesteście jak nic nie warci lekarze.
Tak, przyjaciele Hioba byli podobni do lekarza, który nie potrafi właściwie zdiagnozować trudnego przypadku. Nie rozumieli Hioba. Nie rozumieli sytuacji, w jakiej się on znalazł. Nie rozumieli Boga. Hiob postanawia więc ominąć przyjaciół i zwrócić się bezpośrednio do Boga. Chce prosić Boga o odpowiedź, o podanie przyczyny, dla której przechodzi przez tak upokarzające cierpienia. Och, gdyby tylko znalazł się u boku Hioba ktoś, kto potrafiłby mu wskazać na miłość i łaskawość Boga, na Jego miłosierdzie, Jego dobroć. My jesteśmy dzisiaj w lepszej sytuacji niż przyjaciele Hioba. Znamy Jezusa. W Nim Bóg objawił światu całą swoją miłość i łaskę. Czy mówimy o tym naszym przyjaciołom, naszym znajomym? Czy wskazujemy innym Jezusa Chrystusa? Hiob mówi swoim przyjaciołom, że właściwie byłoby lepiej, gdyby nie mówili nic. Zamiast mówić nieprawdę, zamiast zmyślać i mędrkować, lepiej niech milczą. Czytamy dalej. Gdybyście chcieli zamilknąć, byłby to znak roztropności. Słuchajcie mego sprzeciwu. Na odpowiedź mych warg zważajcie. Czy Boga złem osłonicie? Wszechmogącego obronicie kłamstwem? Hiob stwierdza, że mówiąc nieprawdę, usiłując niejako bronić Pana Boga poprzez wymyślanie wykrętnych argumentów, rzekomo tłumaczących postępowanie Boga, właściwie szkodzą Bożej sprawie. Usiłują kłamstwem bronić Boga. Hiob pyta, jego stronę trzymacie? Czy rzecznikami jesteście Bożymi? Czy dobrze by było, gdyby was doświadczył? Czy można z niego szydzić jak z człowieka? Przywoła was do rozsądku, jeśli w ukryciu stronniczo mówicie. Hiob zapowiada, że Bóg ukarze Bildada, Elifaza i Sofara, dokona oceny i osądu ich słów, dlatego że nie mówią prawdy. Hiob pyta dalej, czy majestat nie budzi lęku? Czy nie przejmuje was grozą? Zdaniami z piasku wy strofujecie. Wszak wasze tarcze są z gliny. Milczcie, niech ja teraz powiem. Cokolwiek może przyjść na mnie. Między zęby stale biorę swe ciało. Własne swe życie nadstawiam. Hiob podkreśla, że to on ma przede wszystkim prawo do wypowiedzi, bo przecież to on przechodzi przez całą gehennę doświadczeń, których jego przyjaciele w ogóle nie potrafią zrozumieć, gdyż nie doświadczają takiego cierpienia jak on. Poetyckim językiem, a wiemy, jak cały dialog Hioba i jego przyjaciół to piękny poemat, Hiob tłumaczy swoim przyjaciołom: jestem wystawiony na największą próbę. Narażam się na największe niebezpieczeństwo.
Zagrożone jest moje życie. Czy wy jesteście w stanie to zrozumieć? Ja jestem gotów na wszystko. W piętnastym wierszu trzynastego rozdziału znajdujemy takie dalsze niezwykłe słowa Hioba. Choćby mnie zabił Wszechmocny, ufam i dróg moich przed Nim chcę bronić. Choćby mnie zabił Wszechmocny, ufam. To słowa wielkiej wiary. Hiob ufa Bogu. W całej tej zawierusze, w całej tej katastrofie, która w potworny sposób zmieniła jego życie w piekło, wiara Hioba pozostała nienaruszona. Hiob ufa Bogu. Jednocześnie wypowiada słowa, które świadczą o tym, że do końca nie rozumie Boga. Nie jest w stanie objąć umysłem Jego myśli, Jego dróg. Wydaje mu się, że gdy stanie przed Bogiem, będzie musiał bronić swoich racji. Wiemy, że rzeczywistość jest inna. Nikt z nas nie jest w stanie stawić się przed Bogiem i bronić swoich racji, dowodzić swej niewinności. Nikt z nas zresztą nie będzie tego czynił, bo decydujące o naszej przyszłości, o tym, jak przyjmie nas Bóg, jest to, czy rozpoznajemy w Bożym Synu, Jezusie Chrystusie, swego Zbawiciela i czy z Nim zwiążemy swoje życie. Jedynie On może być naszym skutecznym obrońcą. On jest jedyną osobą, która może nas uchronić przed poniesieniem kary za nasze przewinienia. Jezus zapłacił karę za mój i twój grzech. I tylko On może przyprowadzić nas przed oblicze Boga i sprawić, że będziemy tam mogli pozostać już na zawsze. Hiob mówi dalej: Bóg będzie moim zbawieniem. Nieprawi do Niego nie dochodzą. W tych słowach zawarta jest wielka prawda. Bóg jest Zbawicielem i tylko Jego miłosierdzie, Jego oczyszczające, zbawcze działanie sprawia, że możemy przystąpić do Niego ufnie, z wiarą, z wiarą w przebaczenie, w odpuszczenie grzechów, w uświęcenie. Zwróćmy uwagę, że prawda ta jest wyraźnie sformułowana nie tylko w Nowym, ale i w Starym Testamencie. Dawid, uświadomiwszy sobie swoją grzeszność, wołał do Boga o oczyszczenie. W Psalmie pięćdziesiątym pierwszym znajdujemy jego wołanie: Zmiłuj się nade mną, Boże, w swojej łaskawości, w ogromie swego miłosierdzia wymaż moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. A w Psalmie sześćdziesiątym drugim Znajdujemy wspaniałe wyznanie Dawida: dusza moja spoczywa w Bogu. On jedynie skałą i zbawieniem moim, twierdzą moją, więc się nie zachwieję. Widzimy, że już w Starym Testamencie Bóg objawił się człowiekowi jako Zbawiciel. I teraz Hiob wyznaje: Bóg będzie moim zbawieniem. Nowy Testament objawia w pełni tę prawdę, że Bóg jest naszym Zbawicielem. I mówi wyraźnie, że są dwie możliwości. Albo wierzymy, ufamy Mu, albo Go odtrącamy. Nie ma innej, trzeciej możliwości. W Księdze Dziejów Apostolskich czytamy o Bogu, Zbawicielu, Jezusie Chrystusie, że jest On jedynym Zbawcą, że jest jedyną drogą do Ojca. Nie ma innego imienia pod niebem danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. Hiob jak gdyby przeczuwał to wszystko, to co zostało później objawione w Chrystusie, ale nie miał pełnego poznania. Przysłuchajmy się jego następnym słowom, słowom skierowanym do przyjaciół. Słuchajcie pilnie mej mowy. Na słowa me uszu nadstawcie. Mam gotową obronę przed sądem. Pewien, że jestem niewinny. Hiob był człowiekiem prawym, jednym z najbardziej prawych ludzi na ziemi i liczył na to, że ostanie się, że obroni się przed Bogiem. Liczył na to, że będzie mógł powiedzieć Bogu o swoich zasługach, wykazać mu swoją niewinność. Ale Hiob nie był doskonały, był grzesznikiem, tak jak każdy z nas. W pełni Hiob zrozumie to nieco później, gdy Bóg otworzy mu oczy na to, jakim jest naprawdę. Dzisiaj także wielu ludzi sądzi, że dzięki swoim zasługom, dzięki dobrym uczynkom będą przez Boga przyjęci, zbawieni. Ale jest to złudna nadzieja. Ktokolwiek popełni choćby najmniejszy grzech w sferze czynów, myśli czy słów, będzie potępiony, jeśli nie związał swego życia z Jezusem, jeśli nie oddał w Jego ręce steru swojego życia. Hiob znajdował się w rozterce, w rozdarciu. Nie był pewien, czy rozumuje dobrze. Dlatego najpierw, przekonany o swojej sprawiedliwości, zapytał, kto chce się ze mną prawować? A zaraz potem, jak czytamy w tym samym dziewiętnastym wierszu trzynastego rozdziału, zawołał, a teraz umilknę i umrę, biedny Hiob. Cierpiał udrękę. Nie był pewien, czy przeżyje chorobę. Nie był pewien, czy dobrze rozumie to, co Bóg czyni. Nie rozumiał do końca nawet samego siebie. Ale Bóg ostatecznie uratuje go, wybawi. Objawi mu swoją łaskę, swoje miłosierdzie.
Kto szuka Boga, kto mu ufa, na pewno zostanie przez Boga przygarnięty. Hiob prosi Boga, by ulżył mu w cierpieniu. Czytamy od dwudziestego wiersza trzynastego rozdziału Księgi Hioba. Uczyń mi tylko dwie rzeczy. Na pewno nie stchórzę przed Tobą. Odejmij ode mnie Twą rękę i spraw, bym nie bał się Ciebie. Mów pierwszy, a ja niech odpowiem. Lub ja przemówię, a Ty po mnie. Hiob pragnie rozmawiać z Bogiem. Pragnie, żeby Bóg pozwolił mu się bronić, tłumaczyć, a potem, żeby sam przemówił i wyjaśnił wszystkie okoliczności dramatycznych wydarzeń w życiu Hioba. Gdy przestudiujemy całą księgę Hioba, przekonamy się, że Bóg ostatecznie odpowie na prośbę udręczonego Hioba, ale nastąpi to później, po zakończeniu całej dysputy Hioba z przyjaciółmi. Bóg odpowie w swoim czasie. I trzeba tu podkreślić, że tak jest i w naszym życiu. Hiob próbował niejako dyktować Bogu, w jaki sposób powinien on postąpić. My często także w naszych modlitwach nalegamy albo wręcz żądamy, aby Bóg uczynił to a to, by pokierował naszym życiem tak a tak, by rozwiązał nasze problemy w określony, wymyślony przez nas sposób. Tymczasem Bóg działa zgodnie ze swoją wolą, według Jego planu. Często modlimy się w taki sposób, jak gdyby Bóg miał pełnić rolę kogoś, kto znajduje się po drugiej stronie linii telefonicznej i ma za zadanie spełniać nasze życzenia, wykonywać nasze polecenia. Nie możemy modlić się w taki sposób. To Bóg decyduje o całej rzeczywistości, o historii świata i o historii życia każdego z nas. Nasze modlitwy są nie po to, by zmieniać decyzje Boga, ale po to, by zmieniać nasze decyzje, by zmieniać nas samych. Drodzy przyjaciele, zapamiętajmy, że poprzez modlitwę i dzięki modlitwie my sami mamy się zmieniać, a nie usiłować zmieniać Pana Boga i Jego woli. To nasze decyzje, nasze plany mają być dostosowywane do decyzji i planów Boga, a nie odwrotnie. To nasz sposób myślenia, nasza postawa życiowa w ogóle ma ulegać przemianie, a nie myśli czy drogi Boże. Nie możemy spodziewać się, że Bóg będzie spełniał wszystkie nasze życzenia, że będzie postępował tak, jak my tego się spodziewamy i czego oczekujemy. Taki błąd popełnił właśnie Hiob. Ale trudno byłoby komukolwiek z nas wytknąć Hioba palcem. Postępujemy przecież tak często podobnie jak on.
mimo że nie doświadczamy tak ciężkich przeżyć. Zwróćmy uwagę na następne słowa Hioba. Od dwudziestego trzeciego wiersza trzynastego rozdziału czytamy: Ile mam przewin i grzechów? Ujawnij występki i winy. Czemu chowasz swoje oblicze? Czemu mnie poczytujesz za wroga? Chcesz liść gnany wiatrem płoszyć? Prześladować słomę już wyschłą? Hiob wyraża pragnienie, by Bóg ukazał mu wszystkie jego grzechy, by wykazał jego winę, by wyjaśnił, dlaczego musi tak bardzo cierpieć. I dalej woła: przypisujesz mi czyny gwałtu, wspominasz grzechy młodości, nogi zakułeś w kajdany, dokładnie drogi me śledzisz, ślady stóp moich badasz. Jak próchno się to rozpadnie, niczym ubranie zjedzone przez mole. Hiob ma świadomość swojej znikomości. Lęka się potęgi Boga. Wie, że Bóg go przenika, prześwietla. Dokładnie drogi me śledzisz, stwierdza. Ślady stóp moich badasz, wyznaje. Czy nam towarzyszy taka sama świadomość? Czy Bóg musi nas doświadczać, podobnie jak Hioba, by dowieść nam naszej słabości i Jego mocy? Następny, czternasty rozdział Księgi Hioba zawiera głęboką refleksję nad życiem, przemijaniem i śmiercią. Doświadczany przez Boga Hiob żali się. Człowiek zrodzony z niewiasty ma krótkie i bolesne życie. Wyrasta i więdnie jak kwiat. Przemija jak cień chwilowy. A z gniewem na niego spoglądasz i stawiasz przed swoim sądem. Któż czystym uczyni skalane? Nikt zgoła. Człowieka dni ilość zliczona i liczba miesięcy u ciebie. Kres wyznaczyłeś im nieprzekraczalny. Hiob zdaje sobie sprawę, że jego życie może się wkrótce zakończyć. Odczuwa boleśnie przemijalność życia, jego nietrwałość i znój. Właściwie w ciągu całego życia towarzyszy człowiekowi świadomość, że czeka go chwila śmierci, że zmierza do kresu. Ktoś sformułował taką myśl. W chwili, gdy otrzymujemy życie, rozpoczyna się nasza droga do kresu, kiedy to życie zostanie nam zabrane. Rzeczywiście, gdybyśmy mieli polegać tylko na tym krótkim, doczesnym życiu, nie mając nadziei na zmartwychwstanie, życie byłoby tylko znojem, nie do wytrzymania. Hiob wygłasza dalej elegię na temat śmierci. Czytamy od wiersza siódmego. Drzewo ma jeszcze nadzieję, bo ścięte na nowo wyrasta. Świeży pęd nie obumrze, choć bowiem korzeń zestarzeje się w ziemi, a pień jego w piasku zbutwieje, gdy wodę poczuje, odrasta, rozwija się jak młoda roślina.
a mocarz umarły przepada. Gdzież będzie człowiek, gdy zginie? Wody z morza znikną i rzeki wprzód wyschną doszczętnie, a człowiek umarły nie wstanie. Zbudzi się, gdy nieba nie stanie. Nie zdoła się ze snu ocucić. W tych słowach zawarty jest cały ból przemijalności życia. Ból, jakiego Hiob doświadcza w całej pełni. A jednocześnie Hiob wspomina o przyrodzie, budzącej się do życia ze stanu obumarłego. Mówi o świeżym pędzie wyrastającym ze ściętego drzewa, o nowej, młodej roślinie odrastającej ze zbutwiałego pnia. W tych słowach Hioba błyska promyk nadziei. Zauważmy, że Nowy Testament, ukazując istotę zmartwychwstania, odwołuje się do obrazu ziarna. Ziarna, które obumiera w glebie i wyrasta w nowy, wspaniały kłos. Tak pisze o zmartwychwstaniu apostoł Paweł. Powstanie z martwych będzie powstaniem do nowego życia, życia przemienionego, wiecznego. Możemy zadać sobie pytanie, czy Hiob przeczuwa, że taka czeka go przyszłość? Posłuchajmy, co mówi dalej. Ale czy zmarły ożyje? Czekałbym przez wszystkie dni mojej walki, aż taka chwila nadejdzie. Ty mówiłbyś, ja bym odpowiadał. Tęskniłbyś do dzieła rąk swoich. Obliczyłbyś wtedy moje kroki, zło byś mi puścił w niepamięć. Pod pieczęcią trzymał przestępstwa i wybielił wszystkie me grzechy. Widzimy, że Hiob wyraża tutaj wielką nadzieję, że śmierć nie jest końcem, nie jest przejściem w nicość. Wielu ludzi stawia to ważne pytanie: co czeka mnie po śmierci? Hiob też pyta, czy zmarły ożyje? A potem wyraża nadzieję, że tak będzie. Dodaje, że stać się tak może pod warunkiem, że Bóg wybieli wszystkie jego grzechy, że puści w niepamięć wszelkie zło, które było obecne w jego życiu. Hiob jest świadomy swojej grzeszności i wie, że do nowego życia mógłby powstać tylko oczyszczony przez Boga. Jakże wspaniałe i trafne są przeczucia Hioba. My dzisiaj wiemy na pewno, że Bóg pragnie nas oczyścić i pragnie dać nam nowe, wieczne życie. Ten cudowny dar wymaga jedynie naszej wiary. Gdy wierzymy, gdy ufamy Panu, otrzymujemy życie wieczne z rąk zmartwychwstałego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Dzisiaj wsłuchiwaliśmy się w słowa Hioba, słowa, które były niejako podsumowaniem pierwszej fazy dyskusji Hioba z jego przyjaciółmi. W czasie następnych audycji poznamy dalsze wypowiedzi Hioba, Elifaza, Bildada i Sofara.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org oraz w w w kropka t t b kropka org. Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce.